To jest woobox kropka p l, polskie narzędzie, jedno narzędzie A I, które służy do tworzenia treści w Twojej małej firmie. Większość właścicieli firm uważa, że pisanie reklam, ofert, postów, opisów produktów musi być czasochłonne i kosztowne. A co jeśli powiem Ci, że A I może zrobić to za Ciebie dosłownie w pięć minut, pisząc perswazyjne teksty, gotowe kampanie reklamowe? Dzięki temu narzędziu mm, tworzę nie tylko mm, teksty dla siebie, ale też zarabiam na tym, e, tworząc teksty dla swoich klientów. W tym wideo pokażę Ci dokładnie, z których funkcjonalności tego narzędzia ja korzystam i jak to robię krok po kroku. Narzędzie posiada bardzo hojną wersję darmową, więc możesz sobie skorzystać, potestować, pisząc teksty właśnie dla swojej firmy. Zaczynamy. Tak wygląda kokpit Woobox po zalogowaniu. Po lewej stronie właśnie mamy, mamy panel, gdzie mamy te wszystkie funkcje do tworzenia różnych treści, które też są rozbite na podkategorie. Na przykład media społecznościowe, możemy tutaj właśnie kreować pomysły na nasze treści, a możemy też pisać gotowe posty na nasze social media. Tutaj podoba mi się taki fajny licznik, który liczy, ile mniej więcej czasu już zaoszczędziłem, tworząc właśnie z narzędziem woobox kropka p l. W moim przypadku, jak widzisz, jest to pięćdziesiąt pięć godzin, więc warto, ponad dwie doby. I teraz jeśli myślisz sobie, no dobra, ale przecież jest ChatGPT, jest Gemini, jest Claude. E, owszem, ale narzędzie mm, Woobox jest dużo bardziej komfortowe, zwłaszcza właśnie dla osób początkujących, e, ponieważ nie musisz znać się na prompt engineeringu, czyli sztuce pisania, perswa-, e, pisania dobrych promptów, aby dostawać dobre, e, informacje zwrotne. Tutaj piszesz tylko, czym się zajmujesz, co sprzedajesz, co za chwilę Ci pokażę i masz gotowe perswazyjne treści. I zaczniemy sobie może właśnie od funkcjonalności media społecznościowych, gdzie mamy między innymi kreator pomysłów na social media. Wybierzemy sobie publikowanie na przykład na Facebooku i piszemy, czym się zajmujemy. Wpiszemy fikcyjną firmę, nazwa firmy Clean Smile, Clean Smile i czym się zajmujesz. Napisałem stomatolog i nazwa miejscowości, tak aby też to, e, te zwrot, te informacje, te treści były bardziej personalne właśnie pod tutaj lokalną firmę. Klikamy generowanie i mamy pomysły na treści, które możesz przekuć albo w gotowe posty, albo na przykład, e, zrobić z tego rolki, co za chwilę Ci pokażę, bo to narzędzie pisze też gotowe skrypty do rolek. Weźmy sobie na przykład ten pierwszy tytuł, bo jest bardzo dobry, pięć najczęstszych błędów w codziennej higienie jamy ustnej. Możemy sobie skopiować i dalej mamy, mm, opcję trzy, według których możemy napisać, e, tutaj post na social media. Przetestuj, który, e, z tych trzech formatów będzie Ci przy-, bardziej przyjazny. Ponieważ tutaj mamy temat taki pięć najczęstszych błędów, to ja, e, wezmę na przykład, e, post na social media w modelu problem rozwiązanie. Wklejamy tutaj tytuł naszego, e, pomysłu i wpisujemy też tutaj oczywiście nazwę naszej działalności. I klikamy generowanie. I zobacz, post pisze się w mgnieniu oka, można powiedzieć. Jest gotowy do wklejenia na, na przykład właśnie na Facebooka. Jest też dobrze sformatowany. Mamy emoji, e, akapity są od siebie oddzielone, to nie jest taka pusta ściana tekstowa. Jeśli na przykład uznasz, e, że, mm, e, jest za długi na przykład ten tekst, to oczywiście możemy go sobie skrócić, wystarczy, że tutaj go sobie zaznaczymy. Jest opcja A I i jest coś takiego właśnie jak na przykład zmniejsz zawartość, wtedy możemy sobie go tutaj mm, zmniejszyć, tak? I zobacz, tak jak mówiłem, jest to w mo-, w oparciu o model problem rozwiązanie, więc mamy tutaj problem, zbyt, e, mocne szczotkowanie, problem i mamy rozwiązanie, tak? Więc jest to naprawdę fajne. Potestuj w, w swojej niszy, jak to u Ciebie działa. Mi się, e, bardzo podoba pierwsza opcja, czyli ten zwykły post na social media. Jest to najbardziej uniwersalny. I teraz tak, e, też tutaj, żeby woobox lepiej znał kontekst o Tobie, o Twojej firmie, o Twoich produktach, o Twoich usługach, zaznaczamy opcję uwzględnij markę i wtedy narzędzie woobox, e, będzie pisało jeszcze bardziej sperso-, spersonalizowane treści, bo zna o nas i o naszej działalności wszystko. Tutaj też w tej opcji post na social media możemy też wybrać, e, na przykład ton głosu, jeśli chcemy. Na przykład może to być przyjazny, albo ekscytujący, albo humorystyczny, albo na przykład empatyczny. Wybierzmy, e, empatyczny, ponieważ tutaj mamy takich pięć najczęstszych błędów codziennej higieny jamy ustnej. Możemy wybrać. Możemy też tutaj, e, skrócić na przykład, e, długość tego posta, możemy też kreatywność, na przykład wziąć na bardziej kreatywny, tak? Klikamy generowanie i mamy tutaj, e, post. Te posty są dość długie, więc uznaj sam, czy nie są zbyt długie, możesz je oczywiście sobie skrócić. Kolejna bardzo dobra funkcja to tutaj zakładka e-commerce i tutaj mamy coś takiego jak opis produktu. Bardzo, mm, cenię sobie właśnie tę funkcjonalność, ponieważ te opisy są bardzo perswazyjne, co za chwilę zobaczysz. I weźmy sobie tutaj powiedzmy nasz produkt. Niech to będzie, tak pójdziemy może mocno, szampon na wszy, clean up. Publiczność to będą rodzice małych dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym. Opis produktu, wkleimy po prostu szampon na wszy i tutaj nic nie trzeba kombinować, klikamy generowanie i zobacz, i mamy tutaj właśnie gotowy tekst, który możemy sobie wkleić na naszą, na nasz sklep internetowy, właśnie w opis produktu, gdzie mamy to też napisane bardzo, e, fajnym językiem korzyści. To nie jest sucha papka, tylko mamy, e, właśnie tutaj między innymi te benefity korzyści, tak? Więc mamy tak, skuteczność potwierdzona, bezpieczeństwo i delikatność, łatwość użycia, przyjemny, neutralny zapach, odpowiedni dla całej rodziny, tak? Więc jest to też długie. Mamy działanie, mamy sposób użycia, więc mamy tutaj gotowca. Gdybyś chciał to klepać na przykład w czacie G P T, to musiał da-, musiałbyś mu dać bardzo dokładne, e, wytyczne, a tu masz, widzisz, gotowca. Oczywiście też warto przeczytać, bo to sztuczna inteligencja woobox nie zna Ciebie, nie zna całego kontekstu, więc warto po prostu przeczytać, ewentualne pewne rzeczy skorygować. Kolejna z jednych moich ulubionych funkcjonalno-, funkcjonalności znajduje się w zakładce strategie marketingowe i tutaj właśnie w strategiach marketingowych mamy mistrza języka korzyści. Jest to bardzo przydatna funkcja, e, przyda się każdemu, kto sprzedaje, bez względu na to, czy są to produkty, czy usługi. Zauważyłem, że przedsiębiorcy, e, pos-, Opisując wartość swojego produktu, wartość swojej usługi, za bardzo skupiają się na jego cechach, a nie na korzyściach, czyli na tej metamorfozie, którą te, ten produkt daje, tak? Jeśli idziesz do szkoły tańca, to nie idziesz dlatego, że chcesz akurat nauczyć się tango czy akurat rumbę, tylko dlatego, że na przykład nie chcesz wypaść na gapę, na beztalencie taneczne na swoim pierwszym tańcu na weselu, albo chcesz kogoś poznać, albo chcesz, nie wiem, odświeżyć relację z żoną, kochanką, żoną, babcią, koleżanką, idziesz, żeby po prostu tam spędzić miło czas, tak? Więc tutaj wpisujemy cechy, czyli te takie beznamiętne rzeczy po prostu, które opisują produkt, a to narzędzie zmienia to na korzyść, a korzyści sprzedają. Sam zresztą zaraz zobaczysz na tym właśnie jaskrawym przykładzie naszego szamponu na wszy. I mi przyszły tak naprawdę tylko trzy cechy, ale to narzędzie, zaraz zobaczysz, da mi więcej jeszcze korzyści. Napisałem takie cechy, tylko jedno użycie, dyskretne opakowanie i nazwa i nie szczypie w oczy. No jest to szampon, tak? Klikamy generowanie i zobacz, mamy cecha, tylko jedno użycie. Korzyść, oszczędzasz czas i nerwy, aby skutecznie pozbyć się tego właśnie problemu. Dyskretne opakowanie i nazwa. Cecha, no ale co ta cecha daje? Daje właśnie taką korzyść, tak, że tą prywatność dla Ciebie. Nikt się nie domyśli, że po prostu walczycie z takim oto problemem. Nie szczypie w oczy. Mycie oczywiście jest komfortowe, bezstresowe, delikatna formuła, nie podrażnia oczu, a dzieci chętnie współpracują, tak? I zobacz, tutaj jeszcze ja napisałem tylko trzy cechy, a to narzędzie stworzyło mi aż dziesięć e, korzyści, które mogę sobie z tego wachlarza, wachlarzu, że tak powiem, e, wybrać, tak? Przystępna cena, nie obciąża włosów, włosy Twojego dziecka są mięciutkie, łatwe do rozczesywania, nie wymaga specjalnych grzemieni, czyli tak jak widzisz, ta e, narzędzie woobox z moich trzech cech domyślił się, co jest moim produktem, jakie inne mogą być cechy, jakie inne mogą być meta korzyści skorzystania z tego produktu, więc warto to właśnie tutaj ogarnąć. Psst, a jeśli chcesz więcej wiedzy o sztucznej inteligencji w Twoim biznesie, w opisie tego filmu znajdziesz link do mojego autorskiego kursu A I dla biznesu. Kurs, który odmienił biznesowe życie kilkuset osobom. Pokażę Ci w tym kursie, jak krok po kroku wdrażać sztuczną inteligencję w Twojej firmie. Link do kursu oczywiście w opisie tego filmu. Zobacz zaraz po tym wideo. Kolejna rzecz bardzo e, przydatna to oferta według schematu AIDA, czyli tego najba- najbardziej popularnego, e, perswazyjnego skryptu pisania perswazyjnych ofert, reklam, które po prostu sprzedają. Według, e, to jest akronim Attention, Interest, Desire, Action, tak? Czyli uwaga, zainteresowanie, pragnienie, akcja, czyli wezwanie do działania. Jest to bardzo perswazyjny schemat i tutaj również sobie zrobimy, niech to właśnie będzie ten nasz szampon, jak już jedziemy z tym przykładem. Czym się zajmujesz? Również wklejamy. I grupa odbiorców, bardzo e, ważne. Klikamy generowanie i po chwili zobacz.
Podzielone jest to właśnie na schemat AIDA, tak? Czyli mamy uwaga, tak aby skupić użytkownika, zainteresowanie, wzbudzanie pragnienia, tak aby zapragnąć tego produktu, no i oczywiście call to action. Tutaj możesz sobie zmienić, jeśli jest to reklama, to możesz zachęcić do kliknięcia w przycisk zadzwonienia, więc wpisujesz swój produkt i masz gotowca. Tego możesz użyć między innymi w swoich reklamach. Powiedziałem też, e, że to narzędzie tworzy e, skrypty wideo, tak? I zobacz, mamy tutaj skrypty wideo. Klikamy sobie na przykład właśnie tę opcję, skrypt wideo TikTok i tam mieliśmy pomysł bodajże pięć błędów w higienie jamy ustnej. Jaki cel chcesz osiągnąć? Tutaj wpiszemy rolka edukacyjna dla stomatologa. Klikamy generowanie i zobacz, mamy gotową rolkę z hookiem, czyli z tym haczykiem, który ma skupić uwagę. Mamy main content, czyli właściwa zawartość, tutaj mamy te pięć błędów i mamy też call to action. To wystarczy teraz sobie wkleić i na przykład wkleić właśnie w teleprompter, czyli taką jedną z darmowych aplikacji na telefonie, dzięki czemu możecie po prostu wkleić ten tekst, puścić i on będzie sobie spokojnie leciał, możecie go przeczytać do kamery, nie zatniecie się, nie ma tego stresu i tworzenie rolek jest naprawdę szybkie i proste. Zobacz, wygenerowanie gotowej strategii, zajęło, strategii treści pomysłów dwudziestu zajęło nam piętnaście sekund, wklejamy tutaj jeden z pomysłów, mamy gotowy skrypt na rolkę, odpalamy telefon, teleprompter, tak naprawdę dwie minuty i masz merytorycznego posta na swoje social media. Nie ma tutaj opcji, żeby tego nie robić. A jeśli chcesz więcej tego typu wiedzy, jak hakować, jak działać marketingowo szybko tu i teraz, to mam dla Ciebie niespodziankę. Czyli mój kurs na mojej stronie e akademia kropka online, kurs Firma na automacie, gdzie przygotowałem ponad sto takich mikroaktywności do zrobienia maksymalnie do piętnastu minut dziennie, dzięki czemu pracujesz nad swoją firmą tylko kwadrans dziennie. To wszystko oczywiście wsparte sztuczną inteligencją, nie tylko narzędziami, nie tylko narzędziem woobox, jest tam kilkadziesiąt innych narzędzi A I. A my wracamy tutaj właśnie do naszego narzędzia woobox. I dalej kolejna duża, potężna zakładka Ads. Jeśli reklamujesz się na przykład w ekosystemie Facebook Ads, Google Ads, to tutaj możesz tworzyć reklamy, gotowe reklamy, e, gotowe teksty reklamowe. Weźmy sobie na przykład reklamę na Facebooku. Tu dalej jedziemy z tematem, wpisujemy nazwę naszego produktu, wybierzemy kreatywność, e, zostawimy oryginalny, ton głosu profesjonalny, ponieważ jest to szampon no, na poważne sprawy, niech tak zostanie. Klikamy generowanie i zobacz, mam gotowy tekst reklamowy na, na Facebook czy też do innego ekosystemu. Zobacz, on jest sformatowany, mamy tutaj emoji, jest to wszystko podzielone na ładne sekcje, białe przestrzenie. Oczywiście jeśli to jest za długie, no to zobacz, możemy sobie to tutaj zaznaczyć. Klikamy zmniejsz zawartość i po chwili sztuczna inteligencja redaguje ten tekst reklamowy, dzięki czemu jest on bardziej taki w pigułce. Tu taki mały błąd wyskoczył podczas, podczas tego redagowania. Wszystko nam się też, tak powiem, zbiło, Ale to nie ma problemu, wystarczy teraz enterkiem ładnie to wszystko przeformatować i zobacz. I mamy gotowca do skopiowania. Link oczywiście do WooBox w opisie tego wideo. Jeśli chcesz więcej na temat narzędzi A I, zostaw komentarz, w czym masz problem, co chciałbyś usprawnić dzięki sztucznej inteligencji, a będę nagrywał więcej wideo właśnie na ten temat. To wszystko na dzisiaj, trzymaj się, cześć!